Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na ulubieńców ostatniego, nie wiem, półrocza. Nie pamiętam, kiedy nagrywałam ostatni film z ulubieńcami. I pokażę Wam tutaj kilka rzeczy, kilka filmów, również książkę, więc jeżeli ktoś z Was lubi takie filmy tak samo jak ja, no to oczywiście zapraszam. Będzie to film sponsorowany przez wydawnictwo Must Read, dlatego że będę Wam tutaj opowiadała również o moim ulubieńcu, czyli o nie całkiem martwej Holly Jackson. Natomiast zanim przejdę do tej książki, to jeszcze tak w temacie książkowym. O książkach tutaj dużo nie będzie, tylko ten wstęp jest tak naprawdę o powieściach, bo tych ulubieńców mogłabym wymieniać i wymieniać, jeżeli chodzi o książki, natomiast zostawiam sobie to na koniec roku, bo jeszcze może mi się odmieni. Ale jest jedna seria książkowa, z której bardzo się cieszę, dlatego że ja myślałam, że wydawnictwo już to porzuciło. Wręcz myślę, że ta odpowiedź, którą dostałam od wydawnictwa, bardzo mocno sugerowała, że wydawnictwo tę serię porzuciło. Niestety nie jest to Nevermore, tutaj jeszcze nie mam dobrych wiadomości, ale Poradnik Prawdziwej Damy. Byłam przekonana, że wydawnictwo porzuciło, nie będą chcieli wydawać kolejnych tomów, zatrzymali się na czwartym tomie, a piąty tom ma mieć w końcu ślub i jest to ślub w cieniu morderstwa. I ta książka, już Wam mówię, kiedy będzie miała premierę. I zapowiedziana jest na 12 listopada, przynajmniej tak mi podpowiada tutaj pierwsza strona internetowa, w którą weszłam. Jest to środa, więc to bardzo prawdopodobne, że faktycznie wtedy ta książka wyjdzie. Ja się strasznie z tego cieszę, bo jak wiecie, ja tę serię poznałam na początku tego roku. Zaczęłam słuchać, nawet nie za bardzo wiem dlaczego. Ja byłam ogólnie zainteresowana tą książką, bo i moja mama ją bardzo polecała, i Marta, znana wcześniej jako Marta Bibliofilem być, i strasznie, strasznie chciałam ją przeczytać, ale to nie była taka... To raczej była kwestia tego, że chciałam poznać, co im się tak bardzo podoba, a nie, że byłam pewna, że mi się to tak bardzo spodoba. Bardzo chciałam to w tamtym momencie przeczytać, ale jakoś z czasem trochę opadła mi ta radość na tę serię. Aż tu nagle jak sięgnęłam, to tom za tomem i się nad żadnym tomem nie mogłam się nacieszyć. Więc to jest jeden z moich ulubieńców, o którym tutaj wspominam, bo może nie wiedzieliście, że wydawnictwo faktycznie będzie kontynuowało. I też wstawili taką rolkę z Dianą Freeman, która jest autorką, w której ona sugeruje, że może kolejne tomy też będą, więc trzymajmy kciuki. Bardzo przyjemna seria. W ogóle w tym roku miałam kilka takich przyjemnostek. Bardzo dużo radości też mi sprawia to czytanie serii na raz. Ja to praktykuję tak naprawdę dopiero może drugi rok, ale to jest super. To znaczy mi to dużo więcej mi to dodaje w moim odbiorze po prostu historii. Dużo bardziej one do mnie przemawiają, na dłużej ze mną zostają. No to jest coś po prostu fantastycznego. Tak samo było z serią Legend, pierwsze legendy, tak? Sullivana, która zaczyna, no jakby każdy tytuł ma epoki w tytule. Każdy tytuł ma epoki w tytule. Każda część, każdy tom ma epoki w tytule. To myślę, że też mogę zaliczyć do ulubieńców. A jak już w sumie zaczęłam o tych epokach, to chciałabym tutaj też wspomnieć o chyba jednym z moich nowych ulubionych lektorów. Lektor, którego ja znałam już od dłuższego czasu, ale w związku z tym, że słuchałam tych epok i to było wiele, wiele godzin, to jakoś tak się trochę rozkochałam w tym głosie. I to jest Albert Osik, głos Alberta Osika. Bardzo przyjemny głos, bardzo taki, wydaje mi się, że może w 100% niedoceniany.
Wydawnictwo Tajfuny przedstawia Ranpo Edogawa. Demon z samotnej wyspy. Przełożył Andrzej Świrkowski. Czyta Albert Osik. Nagranie Pique Voice Audiobooki.
A jest fantastyczne jest, to znaczy ja też i mówię to z perspektywy osoby, która słuchała zarówno powieści fantasy, jak i książki, która no fantasy nie jest, bo była kryminałem. I wydaje mi się, że nadaje się zarówno właśnie do powieści fantasy, jak i do innych, wszelakich innych powieści, bo jednak fantasy trzeba moim zdaniem umieć czytać. I myślę, że warto by było przejść do książki, czyli właśnie Nie całkiem martwa. Ja tę książkę czytałam w lipcu, na przełomie czerwca-lipca. Bardzo się cieszyłam, jak dostałam propozycję patronowania tej książce, dlatego że jak wiecie, ja uwielbiam Holly Jackson. Holly Jackson jest jedną z moich ulubionych autorek, a jeżeli chodzi o autorów kryminałów młodzieżowych, no to to już w ogóle. Jeśli chodzi o kryminały, wydaje mi się, że jestem raczej wymagającym czytelnikiem. Mało trzeba, żeby mnie zadowolić, ale mało który kryminał to ma, żeby mnie faktycznie realnie zainteresować, zaciekawić i sprawić, że ja będę mówiła, że to jest fantastyczny kryminał. I też szczerze powiedziawszy, dla mnie kryminały są raczej rozrywką. No i tutaj w przypadku powieści Holly Jackson mam wrażenie, że one poza rozrywką dodają mi... One nie są prostymi zagadkami i to jest to, co mi się tak bardzo podoba. Jeśli chodzi o Nie całkiem martwa, to to jest książka Holly Jackson, w której ona trochę próbuje wyjść do tych dorosłych czytelników, z tym, że ja tutaj już na samym początku powiem, jaki mam zarzut i to jest tak naprawdę jedyny zarzut, jaki ja mam do tej książki, czyli fakt, że moim zdaniem, mimo tego, że książka docelowo miała być dla starszych czytelników, to mimo tego, że bohaterka ma 27 lat, ona nie zachowuje się, jakby miała 27, ona się w żadnym stopniu nie różni od innych bohaterek nakreślonych przez Holly Jackson, które raczej są już młodymi dorosłymi, czyli powiedzmy tam od 16 w górę, ale raczej chyba żadna z nich nie wychodziła poza 20 rok życia. Tutaj Jet też nie jest taką bohaterką, to znaczy ona nie czuć, że ona by miała 27 lat po tym, jak się zachowuje, także powiedziałabym, że raczej jest to książka dla starszej młodzieży i plus, ale nie skupiałabym się na tym, że to jest próba jej wyjścia do osób dorosłych. I jeśli ktoś z Was się zastanawiał, dlaczego jest taka dziwna okładka, no bo jednak ta okładka, no umówmy się, nie pasuje do innych książek Holly Jackson, no to jest to związane oczywiście z fabułą. Mamy tutaj historię Jet, która w halloweenową imprezę dochodzi do próby jej zabójstwa. Próby dlatego, że się nie udaje, to znaczy Jet żyje, nie ma się dobrze, ale żyje i tak naprawdę dostaje diagnozę od lekarza, że albo podda się operacji, która ma spore powikłania i jest spora szansa, że ona nie przeżyje tej operacji, albo może żyć, ale ma tak naprawdę mało czasu, bo dają jej maksymalnie 7 dni. No i oczywiście Jet postanawia wziąć to wyjście numer 2, bramkę numer 2 i postanawia żyć pełnią życia, ale tylko przez 7 dni. Bardzo ciekawy koncept, dlatego że też tutaj trochę nam wchodzi taka filozoficzne rozmyślania, co my byśmy sami, jaką decyzję byśmy podjęli na jej miejscu. I myślę, że gdyby zostało mi coś przedstawione tak, jak zostało <laughs> przedstawione to Jet, to też zdecydowałabym się na to życie, ale krótsze życie. I Jet postanawia te 7 dni poświęcić na dochodzenie, kto próbował ją zamordować i dlaczego próbował ją ktoś zamordować, bo wydawałoby się, że ona jest raczej taką, no, nikomu nie przeszkadzającą osobą. I to jest książka z kategorii tych, których no, fabuła rozgrywa się na bardzo krótkim odcinku czasu, no bo mamy tutaj tak naprawdę chyba 8 dni przedstawionych, no bo liczę to razem z tym 31 października, tą imprezą halloweenową. I to jest bardzo dobre dla samej książki, bo my mamy poczucie tego, że ten czas biegnie, że to strasznie szybko mija, a jednocześnie jest w nas taka chęć, żeby no może do tego nie doprowadzi to, może jednak będzie jakaś bramka C. I to po prostu dodaje takiego dodatku do tej samej fabuły. Bardzo dobrze się tę książkę czytało. Z pewnością jest to jeden z tych kryminałów, który spodoba się osobom, które kryminałów nie lubią. Ona ma też bardzo dobre zakończenie i może mówić więcej nie będę. Uważam, że jest ono po prostu idealne na tym miejscu. Lepiej by się ta książka nie mogła zakończyć. Jeżeli chodzi o samą zagadkę kryminalną, jednym się będzie podobała, innym się nie będzie podobała. Mi się ona podobała. Ja też nie jestem największą fanką Jet jako bohaterki, ale jestem fanką innych bohaterów, których poznajemy w tej książce, którzy Jet pomagają lub też nie do końca jej pomagają. Bardzo ciekawa. Myślę, że spokojnie możecie ją przeczytać w 1-2 wieczory. Ona ma, chociaż tak jak teraz patrzę, <laughs> ona ma 450 stron, natomiast ja ją przeczytałam tak naprawdę na dwa posiedzenia. Częściowo dlatego, że byłam po prostu bardzo ciekawa, a częściowo dlatego, że no umówmy się, to jest Holly Jackson, ja raczej jej książek nie czytam dłużej niż 2 dni. Bardzo, bardzo fajna powieść i też ona oczywiście miała ten wątek medyczny, który oczywiście jest związany z tą okładką. Ja tutaj się wdawać w te szczegóły nie będę, bo się na tym nie znam. Znam się za to na innych rzeczach, które też były w tej książce poruszone i tutaj bardzo chciałabym wydawnictwu podziękować, że nie olali tej wiadomości, którą ja im wysłałam, dlatego że ja po skończeniu książki, właściwie w trakcie czytania książki zaznaczyłam sobie jeden fragment z adnotacją taką, żeby przekazać to może trochę dalej, żeby to... Ja nie mam pojęcia, jak wyglądał oryginał. W tamtym momencie też oryginału nie mogłam sprawdzić, bo na dzień, kiedy czytałam tę książkę, oryginał jeszcze nie miał swojej premiery, więc byłam ciekawa, jak to rozwiążą. Wysłałam bardzo długiego maila w związku z pewnym lekiem, który tam jest wspomniany w samej fabule książki. Bardzo się cieszę, że to nie zostało olane, bo uważam, że każda osoba, która choć trochę kiedykolwiek miała związku z lekami, od razu by zauważyła, że coś jest nie tak z tą kwestią. Bardzo się z tego powodu cieszę. Znalazłam sobie ten fragment w książce. Świetnie z tego zostało to wybrnięte. Nie mam pojęcia, jak było w oryginale, czy trzeba było z tego wybrnąć, czy też nie. Wyszło bardzo dobrze. Więc myślę, że jeżeli jesteście tutaj dłużej, to ja Was do Holly Jackson przekonywać nie muszę i prawdopodobnie wielokrotnie słyszeliście tutaj o Holly Jackson. To jest mój trzeci patronat nad książką tej autorki, nad książkami tej autorki. Powiem tyle, jeżeli tak jak ja macie wrażenie, że czytaliście już każdy możliwy kryminał, Radzę Wam sięgnąć po Holly Jackson. Ona naprawdę robi coś innego w tych książkach. To nie jest tak, że każda z nich będzie nowym, wielkim ulubieńcem i że każda będzie innowacyjna, bo też nie do końca. Tak się też wydaje mi się, że to jest bardzo trudne do osiągnięcia, ale jednocześnie coś w sposobie pisania Holly Jackson jest takiego, że tego się nie da po prostu odłożyć. Więc ja bardzo dziękuję wydawnictwu za zaufanie i Wam za zaufanie, jeżeli faktycznie po tę książkę będziecie chcieli sięgnąć. A teraz przechodząc do ulubieńców, którzy dalej znajdują się w tej części szeroko pojętej kultury, chciałabym <laughs> wspomnieć o rzeczach dwóch, bo wrócił program Ugotowani. Wow, ale w ogóle przeszłam na przestrzał. Mamy nowy sezon Ugotowanych. My Ugotowanych oglądaliśmy totalnym przypadkiem. Kiedyś nam się to włączyło na playerze, jak jeszcze było. Obejrzeliśmy wszystkie dostępne sezony. Bawiliśmy się wyśmienicie, tylko szliśmy oczywiście od tego najnowszego do najstarszego, więc widzieliśmy już potem mankamenty w tych pierwszych. I w momencie, w którym ja we wrześniu zauważyłam, że jest nowy sezon, nowy, najnowszy z 2025 roku, to złamałam mój ban instagramowy, dlatego że we wrześniu nie wchodziłam na Instagrama. Weszłam, napisałam do Regał z Ikei, czyli do Justyny, i napisałam, że jest nowy sezon, bo my kiedyś o tym pisałyśmy i ja to zapamiętałam, że my o tym pisałyśmy, bo ona myślała, że jest nowy sezon. To jest program, który ja nie wiem, dlaczego przestali w ogóle go nagrywać. Czy on naprawdę nie miał takiej oglądalności? Przecież to się tak dobrze ogląda. To są 4 obce osoby, które spotykają się na obiad i mają się nawzajem nakarmić. Później się oczywiście oceniają w skali, akurat tutaj w tym nowym sezonie w skali od 1 do 20. No i wygrywają na koniec tam chyba 5000 złotych. To się ogląda się to super. Fajnie jest w ogóle zobaczyć, jak różne są te osoby, czy one się dogadują, czy też nie. Nie wiem, jest jakaś taka coś dla mnie nie do końca pojętego, co mi sprawia strasznie dużo radości i ja bardzo lubię oglądać Ugotowanych. Więc to jest mój ulubieniec. Natomiast drugim ulubieńcem, który nie jest programem telewizyjnym, jest serialem. A ja, jak wiecie, za serialami nie przepadam, bo się nie lubię przywiązywać, jest The Office. Tak jak wiecie, my jakiś czas temu oglądaliśmy Teorię Wielkiego Podrywu od początku i później prosiłam Was o polecenia. Bardzo dużo osób właśnie polecało Biuro. Oglądamy w języku, to znaczy bez lektora żadnego, z polskimi napisami i chyba to jest najmądrzejsze, co mogliśmy zrobić, natomiast te napisy mają sporo błędów. Są dla nas o tyle dobre, że jeżeli jest żart, którego totalnie po angielsku nie rozumiemy, to przez te próby przetłumaczenia na język polski jesteśmy w stanie zrozumieć, o co chodziło. Oglądamy oczywiście wersję USA z Michaelem Scottem. Bardzo dobrze się na tym bawimy. Ja nigdy nie oglądałam, ja tak naprawdę tylko z memów znałam. Adam powrócił po raz kolejny do The Office. Ja oglądam po raz pierwszy, jesteśmy na czwartym sezonie, natomiast musiałam sobie specjalnie zaspoilerować jedną rzecz. Zaspoilerowałam sobie pewną rzecz dotyczącą dwóch osób w serialu. Myślę, że jeżeli ktoś oglądał, to wie, ale to się tak dobrze ogląda. Niektóre żarty są straszne. Niektóre żarty uważam, że totalnie nie zestarzały się zbyt dobrze, ale są też takie żarty, które się bardzo dobrze zestarzały. Teraz są jeszcze śmieszniejsze, więc ja się bardzo, bardzo cieszę, że jednak się przekonałam, dlatego że tutaj taka informacja dla osób, które miałyby oglądać same. Pierwszy sezon jest moim zdaniem <laughs> On jest straszny, mi się on nie podobał, ja w ogóle nie mogłam przez to przebrnąć, natomiast miałam w głowie, że z jakiegoś powodu Adam mi to włączył, a Adam raczej by mi nie włączył czegoś, co by mi się nie spodobało. No i faktycznie wyszło na coś, co miało realnie szansę mi się spodobać. I tak jest, więc jest to mój aktualny ulubieniec, bardzo się cieszę i cieszę się, że też zostało mi dosyć dużo odcinków, natomiast nie podobały mi się odcinki te po 40 minut, uważam, że były za bardzo rozciągnięte, bo chyba w trzecim sezonie jest, nie wiem, 14 odcinków, z czego 4 pierwsze są po 40 minut, one są za bardzo, one są za długie, nie wychodzi to dobrze, jednak te 20-minutowe sety są ekstra, więc bardzo mi się podoba, bardzo się cieszę i świetnie mi się to ogląda, tylko muszę ciągle prosić o tatę o kod do Netflixa, bo nie wiedzieć czemu ciągle mnie wyrzuca. I nie odchodząc daleko od kulturowych rzeczy, muzycznie będzie tylko o jednej płycie właściwie. Bardzo czekam na nową płytę Florence, która będzie miała premierę w Halloween, ale no to dopiero wtedy będę mogła Wam powiedzieć, czy mi się podoba, czy też nie. Płyta, która każdemu prawdopodobnie jest znana. Myślę, że tytułowa piosenka jest każdemu znana, czyli At Last. Natomiast ja nie wiedzieć, ja bardzo lubiłam zawsze tę piosenkę. Ja ją miałam nawet na składance zrobionej do samochodu w 2017 by wypadało, że to był 2017. Uwielbiałam. Natomiast nie wiedzieć czemu kiedyś włączyłam sobie całą płytę, bo chciałam spróbować i jak mi się ta płyta spodobała, ja bym mogła słuchać w kółko tej płyty. Ona jest dla mnie tak komfortowa, tak dużo radości mi ona daje. Są świetne te piosenki, są lżejsze, są bardziej takie, nie wiem, ruchowe, więc stwierdziłam, że skoro tak bardzo mi się podoba, to trzeba to kupić. To jest oczywiście płyta z 1960 roku, więc <laughs> są to piosenki sprzed 65 lat, ale one są tak piękne, że nie mogłabym o tym tutaj nie wspomnieć. Więc jeżeli ktoś z Was chociaż trochę lubi At Last, to rekomenduję Wam przesłuchanie całej, całej płyty. Jest super, bardzo, bardzo Wam polecam. Ja oczywiście mam ją w formie winylowej, bo też po prostu mamy gramofon w domu, który jest ulubionym miejscem kotów do siedzenia. Także ja tę płytę absolutnie uwielbiam i planuję oczywiście za niedługo wrócić do Gnijącej Panny Młodej, bo też mam całą ścieżkę dźwiękową na płycie, natomiast to jest taka rzecz, której ja słucham non-stop, niezależnie od pogody, a teraz akurat idealnie ta pogoda będzie nastrajała do tego, więc chyba za niedługo wrócę do filmu. Teraz będzie polecajka jedzeniowa dla osób z Warszawy. Chciałabym Wam polecić pizzę. Ja bardzo lubię pizzę na grubym cieście, to tak co do zasady, bardzo mi to odpowiada, natomiast na cienkim różnie. Bardzo często miałam wrażenie, że po prostu ja się nie najadam tą pizzą, a ja szczerze powiedziawszy, jak zamawiam pizzę, to po to, żeby się najeść. Ogólnie moją ulubioną pizzerią jest pizzeria w Czechowicach, Czechowicach-Dziedzicach i to jest Pietro. To jest od lat moja ulubiona pizzeria, bardzo lubię też ich sos czosnkowy, więc to jest taka pizza trochę do napchania się, ale ogólnie no, jest moją ulubioną pizzą, tak mogę powiedzieć. I w Warszawie nie miałam żadnej pizzy, którą bym tak realnie bardzo, bardzo mocno lubiła. Brakowało mi takiego miejsca i kiedyś koleżanki z apteki zamówiły pizzę z Neon Pragi, tutaj na Pradze.
Logiczne. I bardzo mi ta pizza zasmakowała. Ona jest na cienkim cieście, jest bardzo taką... No to jest cały placek, naprawdę jedna osoba jest w stanie zjeść i nie czuć przesycenia tym daniem. Ale bardzo mi ona smakuje i tutaj ją rekomenduję każdej osobie, która, nie wiem, mieszka tu gdzieś na Pradze, przejeżdża przez Pragę. Bardzo fajna jest ta pizza. Ja oczywiście mówię o margaricie, bo ja tylko jem margaritę, bo nie lubię dodatków na pizzy. Natomiast chyba jeszcze ani razu mnie ona nie zawiodła. Czasami, no ostatnio akurat przyszła lekko spalona, ale to myślę, że to była bardzo wyjątkowa sytuacja. Więc jeżeli lubicie pizzę na cienkim cieście, ja polecam, mi smakuje. Ale ja też nie jestem dobrym wyznacznikiem, więc to nie tak, że Wam też na pewno będzie smakowała, bo ja lubię bardzo mało rzeczy. I myślę, że przechodzimy sobie do rzeczy, dlatego że moim nowym ulubieńcem jest ściana. Przemalowałam razem z Adamem ścianę na kolor brązowy. Ta ściana była biała dotychczas i ona mi nie pasowała, jakoś tak strasznie smutno to było, mimo tego, że jest mnóstwo rzeczy nawalone na ścianie. U nas jest maksymalizm, u nas totalnie nie ma minimalizmu. Ale stwierdziłam, że może spróbujmy i docelowo chciałam szmaragdową tą ścianę. Chciałam, żeby ona była właśnie w taką zieleń, szmaragd wpadała. Natomiast po tym, kiedy kupiłam próbki, kupiłam po prostu dwie próbki, to, które realnie jest na ścianie i właśnie tą szmaragdową, którą sobie wymarzyłam, to uświadomiłam sobie, że tutaj szmaragdowa totalnie nie pasuje, to nie jest kolor do tego wnętrza. I zdecydowałam się na taki brąz i bardzo mi się to podoba. Naprawdę uważam, że to była jedna z moich lepszych decyzji. I przy okazji udało nam się też okleić, nie wiem jak to nazwać, zrobić kominek tak, że on się prezentuje, a nie jest zwykłym karton gipsem, bo dotychczas był po prostu tutaj karton gips i nie wyglądało to dobrze, natomiast ja się do tego tak przyzwyczaiłam, że już w którymś momencie nawet nie widziałam, że coś jest nie tak. Więc bardzo się cieszę, że się na to zdecydowałam i że nie wystraszyłam się <laughs> tej ściany po pierwszej warstwie. Jeżeli ktoś z Was byłby ciekawy, jak wyglądało to po pierwszej warstwie, to zapraszam na Instagrama, tam jest film, bo ja byłam przerażona. W planach dalszych mam również zmianę wyglądu sypialni, bo nie do końca mi się podoba to, jak ta sypialnia wygląda i bardzo mi zależy na tym, żeby wrzucić tam rzutnik, bo my większość rzeczy i tak oglądamy w sypialni, więc wydaje mi się, że to będzie lepszym wyborem niż cały czas oglądać na małym ekranie laptopa. A jeżeli już o wystrojach mowa, to nasza łazienka jest bardzo szara, ona jest, no, jest szarutka. Ja tego <laughs> za tym za bardzo nie przepadam, ja lubię kolory, ja lubię, jak się dzieje. Był taki moment w moim życiu, kiedy bardzo lubiłam kolor szary i wszystko takie bardzo zachowane, wiecie, biel, czerń. Teraz już dawno mi to minęło. I żeby ożywić, uświadomiłam sobie, będąc w sierpniu u Alex, że w sumie warto by było może dać inne dywaniki niż szare, bo dotychczas mieliśmy szare dywaniki. I w Half Price i w TK Maxie okazało się, że jest sporo takich właśnie dywaników, które nie są jednokolorowe. I pokażę Wam mój ulubiony z nich wszystkich.
On jest w truskawki. Bardzo mi się podoba ten dywan. Mam też dywan, ten również jest z TK Maxa, z napisem Take It Off. I on też jest cudowny. Jeżeli chodzi o Half Price'a, to tamte akurat są w praniu, więc Wam ich nie pokażę, ale jest to kolorowy taki, takie bohomazy i jest to dywanik z napisem Get Naked. I uważam, że to jest fantastyczne, bo jest bezpośrednio przed wanną, więc fajne to jest, bo jednak przełamuje gdzieś ten kolor szary i też umówmy się, no wiadomo, że te dywaniki są droższe niż jednokolorowe, ale nie jest to tak droga rzecz, żebym się miała przejmować i mówić, że to nie było tego warte, a jednocześnie jakoś tak daje to więcej koloru temu pokojowi, który co do zasady jest bardzo, bardzo smutny w naszym przypadku. I jeśli chodzi o wystrój, to myślę, że tyle. Nic więcej tutaj nie mam chyba do pokazania. Natomiast no, tak jak mówię, planuję jeszcze coś zmieniać w tej sypialni, więc mam nadzieję, że w którymś momencie wyjdzie to tak, że będę chciała się też tym chwalić. Kolejna rzecz, którą chciałabym pokazać, to jest coś, co Adam mi wydrukował i to jest mały duszek, który czyta. Pewnie nie będzie go tutaj dobrze widać, bo też widzę, że strasznie przebija światło. Jest to duszek czytający, który może sobie gdzieś leżeć na jakiejś szafeczce i uważam, że jest to bardzo urocze, bo sama bym na takie coś nie wpadła, a Adam to zobaczył i stwierdził, że to jestem ja. Więc jestem to ja czytająca książkę wieczorem, chociaż ja wieczorem to raczej czytam na czytniku. I oczywiście czym by był mój film z poleceniami, jeżeli byłby bez ceramiki? Bardzo mało ostatnio kupuję ceramiki, to jest spowodowane tym, że naprawdę nie mam już na nią miejsca. Natomiast na targach rzeczy ładnych we wrześniu kupiłam sobie kubek z Ginger Julia Max, bodajże tak się nazywa ta firma. Ma taki print, który jednocześnie nie wiedzieć czemu przywołuje mi na myśl marynarza, a z drugiej strony przywołuje mi na myśl, uwaga, zeszyt w linie. Nie mam pojęcia, ale jest bardzo ładny, bardzo dobrze się z niego pije, nie jest bardzo ciężki, chociaż ja szczerze powiedziawszy, ja lubię ciężkie rzeczy. Na przykład jak każdy zawsze szuka lekkiego długopisu, ja lubię ciężkie długopisy i lubię ciężkie kubki. Natomiast ten jest takim idealnym wypośrodkowaniem i ma bardzo ładną kokardę. Świetnie się z niego pije, no jest po prostu bardzo, bardzo ładny. Standardowo mam najwięcej kubków mam z Uli Clay i tamte też są, tak naprawdę tamte są moimi ulubieńcami takimi all time, ale chciałam tutaj jeszcze jakiegoś nowego ceramicznego twórcę też docenić i o nim wspomnieć, więc padło akurat właśnie na Julię. Jeżeli lubicie dziwne rzeczy, takie, które są niecodzienne, to bardzo chciałabym Wam polecić pewne myszki. Ja lubię takie rzeczy, które dla wielu osób są łapaczami kurzu, tak to się nazywa. Ja to lubię, ja mam tego sporo na regałach, mi to sprawia przyjemność, bardzo lubię pluszaki z Jellycat. I tutaj chciałabym wspomnieć o dziewczynie z Brazylii, która nazywa się Kel Feltz. Ona co jakiś czas ma właśnie dropy z tymi swoimi myszkami. Tu będziecie mieli przebitki na różne myszki. Ja mam jedną, udało mi się ją zdobyć. Ja w ogóle wchodząc na ten drop nie wchodziłam z myślą, o chcę konkretną myszkę, ja po prostu chciałam jakąś jej myszkę. Tylko tutaj zaznaczam, że niestety płaci się za cło, więc tak naprawdę do tych kosztów, które są związane z zakupem czegoś, co jest rękodziełem i jest jednak w dolarach, to trzeba też mieć na uwadze to, że prawdopodobnie będzie do zapłacenia cło. Ja nie pamiętam, ile płaciłam. Wydaje mi się, że 150 zł, 100 zł, coś takiego. Nie były to małe pieniądze, natomiast Ta myszka mi wszystko wynagrodziła, dlatego że jest tak piękna, jest wykonana z taką dokładnością, że nawet Adam, któremu ogólnie się nie podobają bardzo te myszki, powiedział, że jest w szoku, jak starannie i jak dużo detali w tym jest. Także to jest taka rzecz jednak, którą trzeba lubić i trzeba <laughs> być w tej niszy, która lubi takie rzeczy. Ja się do tej niszy zaliczam i ja bardzo, bardzo Wam to polecam. Jakoś tak jest coś takiego, że za każdym razem jak patrzę na ten regał, gdzie to jest, to mam taki uśmiech w sobie. Może to jest dokładnie ten sam koncept, jak niektórzy mają z lalkami, które mnie ogólnie przerażają. Może to jest dokładnie to samo. I ostatnia rzecz z moich polecajek to jest koszulka Wiktorii Gorko. Wiktorię Gorko Wam polecałam w kontekście plakatów. Ona ma takie plakaty bardzo nowoczesne, takie w stylu... No ja mam jej cztery, tak? Cztery mam plakaty. Mam z napisem Take a break, mam z napisem It's a great idea to grab a coffee and relax for a while, stay hydrated i mam jeszcze You know what's really sexy? Reading. Takie mam cztery. Fantastyczne są, bardzo je lubię. I właśnie Wiktoria zrobiła dwie koszulki. Ta pierwsza, którą miałam, była fajna, tylko ona ma taki materiał, który no niezbyt dobrze wygląda po praniu, a ta druga jest już super, jest z całkiem innego materiału i mogłabym ją nosić non-stop. Nie pokazuję jej tutaj z tego powodu, że jest ona po prostu brudna, bo była noszona dosłownie dzień temu. Więc jeżeli lubicie jakieś, ogólnie takie ilustracje, no to polecam Wam tę koszulkę. I to by było na tyle. Mam nadzieję, że znaleźliście tutaj może coś, co sami będziecie chcieli wypróbować, albo do czegoś Was zainspirowałam, lub też, że zachęciłam Was do przeczytania Nie całkiem martwej. I dajcie znać w komentarzach, czy właśnie coś tutaj Was zainteresowało. Ja sobie bardzo chętnie poczytam te komentarze. Dziękuję Wam bardzo, że oglądaliście. Cześć!